Cześć, witajcie. Dziś troszeczkę inny temat, bo temat sterownika SKZP02, panelu pokojowego oraz samej aplikacji od tego producenta Timel CO Sterowniki. Powiemy właśnie dziś kilka słów na temat tych urządzeń, jak one się właśnie spisują, bo wiele osób właśnie ma w planie zmienić sobie sterownik X na ten właśnie otóż sterownik. Sterownik myślę, że jak najbardziej jest przejrzysty, pozwala w jakimś tam zakresie procentowym na pewno zyskać na opale w ciągu sezonu. Ale to oczywiście sobie zobaczymy, jak to właśnie po dłuższym użytkowaniu wszystko wyjdzie. Interfejs bardzo fajny, bardzo fajnie przejrzysty jest, także jak najbardziej na plus. Spalanie na przykład u mnie akurat jest aktualnie 4,2. Woda była niedawno dosyć używana i troszeczkę te spalanie dobowe wzrosło, ale właśnie możecie zobaczyć, ile jest w zasobniku, jaka jest aktualna moc w kilowatach. Spalanie dobowe, chwilowe, całkowite i status, czuwanie. Także myślę, że jak najbardziej w porządku. Możemy sobie również zaznaczyć modulację od do jakich właśnie mocach ma kocioł pracować. Paliwo. Możemy też sobie również paliwo ustawiać, jak właśnie wygląda. Następnie możemy też również sobie wszelkie parametry zmieniać, ale przejdźmy oczywiście do samego panelu pokojowego, co możemy również z panelu pokojowego wykonać, później do aplikacji, a kilka później słów na temat firmy Timel CO Sterowniki. W takim razie mamy również panel pokojowy od tego producenta. Powiedzmy właśnie kilka słów na jego temat. Bardzo dużą zaletą jest to, że jest taki sam interfejs, przejrzysty, jak najbardziej wszystko możemy sobie zdalnie sterować właśnie z naszego domu, nie musimy chodzić non-stop do kotła, podglądać, jak to właśnie wszystko działa. Do czego oczywiście nakłaniam, bo to jest bardzo, bardzo przydatna sprawa, a też nie jest droga. Spalanie, widzicie, już spadło do 4 kg po paru minutach. Możemy również przede wszystkim zmieniać właśnie wszelkie ustawienia z panelu pokojowego. Nie musimy non-stop chodzić do kotła i zarządzać. Możemy właśnie z naszego salonu czy też przedpokoju cały właśnie proces naszego kotła. Również możemy mieć wykresy. Następnie, co ważnym i dodatkowym atutem jest to, że możemy sobie właśnie na noc, czy też na dzień w salonie, czy tam w przedpokoju wyłączyć ekran.
To jest bardzo dobrym plusem, żeby nas niepokoić w nocy, że coś się pali. Jeżeli chcemy tylko wzbudzić od razu ekran, dotykamy gdziekolwiek, momentalnie się załącza cały panel, jak najbardziej w porządku. Zatem przejdźmy do samej aplikacji. Zobaczmy, jak to właśnie wszystko wygląda. Właśnie możemy też sobie również z aplikacji skorzystać. Timel Skzp02 Monitor. Uruchamiamy sobie aplikację. Aplikacja się oczywiście połączyła. Jak najbardziej w porządku. Możemy sobie właśnie podejrzeć wszelkie parametry, które są na naszym kotle. Zobaczyć, czy też na przykład pozmieniać na przykład jakieś parametry, bo różnie to bywa. Na przykład możemy sobie zwiększyć zadaną temperaturę na kotle 64, zapisz. Po chwili będzie czarny, czyli zapisało. Czasami trzeba chwilkę poczekać, wstecz i widzicie, mamy już 64 na kotle. No i kocioł właśnie wzbudził się do pracy. Na przykład możemy widzieć spalenie dobowe, chwilowe i tym podobne. Żeby na przykład wejść w ustawienia palnika, to musimy chwilę przytrzymać palnik. No i również możemy sobie tutaj sprawdzać paliwo, modulację na przykład i wszelkie inne tego typu parametry. Wykresy również możemy sobie podejrzeć, pobierz. O, i widzicie, pobieramy sobie wszelkie wykresy i tak jak widzicie, wszystko jak najbardziej działa poprawnie. Serwer jest tutaj aktualizowany co mniej więcej 3 sekundy, z tego co zaobserwowałem, czasami co kilka sekund, ale o tym powiedzmy kilka słów na temat samego podejścia firmy do klienta. Zadzwoniłem kiedyś przed samym zakupem. Chciałem się dowiedzieć kilka informacji właśnie na temat tego sterownika i jak to właśnie wszystko jest. Panowie podeszli do tematu naprawdę bardzo w porządku. Oczywiście ja się nie ujawniłem, kim jestem, no bo właśnie chciałem właśnie sprawdzić. Zatem panowie spisali się na medal. Na każde moje zapytanie od razu dostawałem wszelką informację rzetelnie, szybko i na temat. Także podejście do klienta na pewno jest bardzo, bardzo w porządku. Jeżeli chcecie, sprawdźcie również to sami.
Macie taką możliwość, także zadzwońcie, zapytacie się o kilka rzeczy i jest naprawdę w porządku. Sterownik kosztował około 830 zł, panel pokojowy coś około 300 chyba 19 zł, z tego co pamiętam, i moduł internetowy coś około chyba 450 zł. Myślę, że za taką cenę, reasumując koszty, bardzo fajna, przydatna sprawa. Można fajne właśnie parametry sobie uzyskać, zaoszczędzić troszeczkę na opale, ale przede wszystkim mniej stresu, nie ma siedzenia właśnie przy kotle, bo wiadomo, zrobi się cieplej, przesupuje nam węgiel, zrobi się zimniej, również też jakieś problemy. Tutaj właśnie sam kocioł się adaptuje, także myślę, że sterownik cały z panelem pokojowym i z modułem internetowym ja mogę Wam polecić. Także jeżeli chcecie oczywiście takie kolejne materiały, dajcie znać w komentarzach, subskrybujcie, bo to nic Was nie kosztuje, a mnie za to jak najbardziej motywuje. A kiedyś zrobimy może taką małą przejażdżkę do tej firmy. Zobaczymy, jak to właśnie wszystko wygląda. Do zobaczenia, cześć!